Wiedźmina. Pokaż, co umiesz.
Wreszcie spokój. W sam czas ludź przyszedł, bo już mi się prawie to zielone wygotowało.
Co tam masz w tym kotle?
Sup di trup, stary trollowy przepis. Samo dobre w środku. Ślimaki, żaby, czaszki, różne takie badyle, co pachną. A na koniec jeden nekker dla smaku.
Co tam jeszcze dodajesz do tej zupy? Nie gotujesz tam przypadkiem ludzi?
Ludziów nie. Ludź gada czasem co ciekawego. Jak nie gada, wtedy to kara.
Lubisz rozmawiać z ludźmi?
No, nekker czy gul, nudny, wcale nie pogada.
Ja kiedyś rozmawiałem z gulem. Był całkiem wygadany.
Gadający gul to tak jakby, jakby ogórek śpiewał, czy co? Coś dla ciebie, ludź, podarek.